Szalom bracia, kolejny skandal międzynarodowy. Pan Szymon Hołownia, o którym już wcześniej mówiłem, że jest to niebezpieczny marszałek pacynka, bardzo umoczony politycznie, pojechał na Ukrainę i przemawiał w ich tam lokalnym sejmie ukraińskim. No i jak wygląda ten skandal? Oczywiście skandal wygląda tak, że nie ma tam żadna flaga polska. W sejmie ukraińskim, gdzie przyjeżdża drugi największy człowiek w Polsce, nie chodzi mi o wzrost, ale o pozycję, ponoć drugi marszałek Sejmu jest ponoć drugą osobą w państwie polskim, no to przyjeżdża, przemawia w ukraińskim Sejmie, nie mylić z Knesejmem, Knesejm jest w Polsce, przemawia tam w tym Sejmie ukraińskim i tam ani jedna flaga. Wiszą flagi ukraińskie, wiszą flagi Unii Europejskiej, bo przecież Ukraina nie jest w Unii Europejskiej, więc w jej Sejmie wiszą flagi Unii Europejskiej, natomiast ani jedna flaga polska. Natomiast na polskim Sejmie są wywieszane regularnie flagi ukraińskie, chociaż nikt z Ukrainy nie przyjeżdża, nikt nawet nie kiwnie palcem. Nikt o Polsce się z Ukrainy dobrze nie wypowie, ale ukraińskie flagi wszędzie w Polsce wiszą, w ważnych miejscach, w historycznych miejscach, w Sejmie wiszą ukraińskie flagi, natomiast w Sejmie ukraińskim nigdy nie wisi polska flaga, nawet jak przyjeżdża bardzo ważna polska osobistość. Możemy Hołowni nie lubić, ale jak przyjeżdża taki wysłannik polskiego narodu, kto go wybrał, ten go wybrał, ale jest wysłannikiem, no to dlaczego tu nie ma żadnej flagi polskiej? A dlaczego jest z Unii Europejskiej flaga? To jest tylko pokazuje, jak bardzo Ukraińcy mają nas za sojusznika. Ja uznałem, zobaczyłem to zdjęcie i stwierdziłem, że jest jedna flaga polska. Jedyna polska flaga na tym zdjęciu jest niewidoczna, bo jest w tyłku Szymona Hołowni. Przyjechała razem z nim. On ma w tyłku również polską flagę, no bo skoro mu nie zależy na tym, żeby ta polska flaga była, no to tam jej nie ma. Przecież powinien się rozejrzeć, zobaczyć, co tu robi. Tu są flagi ukraińskie, są Unii Europejskiej, a gdzie jest Polska? Przemawiam czy nie przemawiam? No nie ma polskiej flagi, nie przemawiam. Gdyby Szymon Hołownia chociaż trochę znał kodeks etyczny postępowania międzynarodowego, jak to właśnie powinno wyglądać w sprawie konsulatu, ambasady, czy właśnie wizyt międzynarodowych, ministrów, czy innych wykonawców prawa, doskonale by wiedział, że bez takiej flagi to jest wstyd przemawiać. To on nie przemawia tam jako przedstawiciel narodu polskiego, tylko jako przedstawiciel Unii Europejskiej? No nie sądzę, bo nie ma nic wspólnego z Unią Europejską Szymon Hołownia, nie jest żadnym wysłannikiem z Brukseli. To może przemawia jako Ukrainiec. To już bardziej wiarygodne, ponieważ jak wiemy, Szymon Hołownia ma duże interesy i duże wspólne interesy z Chabad Lubawicz i z innymi sektami, które w Ukrainie mają się świetnie. Nie bez powodu tak bardzo psioczy na Grzegorza Brauna, który no nie boi się mówić prawdy na temat kontaktów Szymona Hołowni z siłami zła na tym świecie. Ja też zresztą mówiłem o tym i tutaj duże jest zainteresowanie, kto stoi za Szymonem Hołownią. Obejrzcie sobie moje poprzednie filmy, może trochę się wam temat rozjaśni. No więc Szymon Hołownia jedzie na Ukrainę i w Sejmie przemawia, a polskiej flagi nie ma ani jednej, poza tą w jego tyłku. Tak to właśnie wygląda. Zresztą Hołownia od początku mówiłem, że to jest taki polska wersja Zełenskiego. Aktor z telewizji, cwaniak, buźka taka No taka buźka sympatyczna, żeby jak najwięcej ludzi nieobeznanych w polityce powiedziało, że no, ładnie mu z oczu wygląda, ufam mu. No i to tyle. I to taki ten człowiek ma na tym budować swój kapitał polityczny, że wygląda tak, że można mu zaufać. Taki śmieszny chłopak, taki chłopek roztropek. Natomiast polityczne to jest dno. Dno i 7 metrów mułu, a na końcu tego mułu siedzi Szymon Hołownia i marszałkuje sobie. Skandal. To, że tam nie ma polskiej flagi, to jest więcej niż skandal. Przy tym, ile flag Polacy kupili ukraińskich i wywiesili, gdzie się da. Chodzili z tymi flagami, ile się dało, wisiało to na urzędach, ile się dało, a najważniejszym sejmie ukraińskim nie ma ani jednej flagi. Jak wy nas traktujecie? Tak samo was potraktujemy, no musi być równowaga, musi być proporcja na arenie międzynarodowej. Jeśli nawet polski rząd tej proporcji nie chce zachować i będzie wam dalej wchodził w tyłek, to spokojnie Polacy zadbają o tą proporcję i ugoszczą polski, ukraiński rząd, polski też zresztą, ugoszczą tak, jak należy. Naprawdę, zadbamy o to. My Polacy mamy dość sztucznych konfliktów, które się w nas wpycha naszym kosztem, za nasze pieniądze, a potem okazuje się, że ten konflikt jest rozdmuchany, a ludzie, którzy byli ofiarami wojennymi, nagle mają wakacje życia, bawią się w najlepsze, świętują po całej Europie, jeżdżą, żyją za nasze pieniądze. Ich kraj niby pustoszeje, niby tam jest wojna, a ludzie się bawią w tym kraju, którzy zostali też w najlepsze, a polityk tego kraju też sobie robi najlepsze interesy. No to gdzie jest ta wojna i gdzie jest wasze cierpienie? Bo jak na razie to cierpią ci, którzy wam wysłali pieniądze i się na was nabrali. Ci Polacy, którzy teraz są w potrzebie, bo wysłali do was ostatnie pieniądze, żeby ratować, bo bali się wojny, że jak wy pójdziecie, to zaraz przyjdzie wojna do nas. A wy nie poszliście, wy uciekliście, ewakuacja nastąpiła, natomiast wojna chyba stoi w miejscu, nie wiem. Absurd, naprawdę. Nastraszyliście pół Europy, a teraz spijacie z tego koktajle. To jest bardzo nieładne zachowanie, dzikie zachowanie waszych polityków, no i was też, Ukraińcy, którzy wspierają Zełenskiego. Naprawdę, to nie jest mile widziane w Polsce, w Polsce, w kraju, który do wojny ma zupełnie inny stosunek. Dla nas wojna to jest sytuacja, w której cały naród się mobilizuje, walczy do ostatniej kropli krwi i nie boi się. Nie boi się żyć i nie boi się odważyć. A wy, szkoda gadać, szkoda gadać. Szalom, bracia.